Wydawnictwo SQN przedstawia T. Kingfisher. Co żeruje nocą. Czyta Paulina Holtz. Produkcja DFM Studio. Nota od wydawcy. Aby oddać K. Kan, a więc zaimki używane względem żołnierzy Gallacji, niezależnie od płci, wydawca zdecydował się w porozumieniu z ekipą zaimki.pl na użycie w narracji dukaizmów. To wymyślone przez Jacka Dukaja na potrzeby perfekcyjnej niedoskonałości formy onu, jenu. I tak, Alex, kobieta, żołnierz przysięgły, używa K, kan, czyli w przekładzie onu, jenu. Angus, Madeline i Roderick zwracają się do Alex zazwyczaj zgodnie z przyjętą w Gallacji formą K, kan. Bliźniaki wychowywały się w Gallacji, ale i pamiętają Alex sprzed przysięgi, gdy używała zaimków ona, jej. Angielka zetknęła się z żołnierzami przysięgłymi, lecz zwraca się do Alex po swojemu, w liczbie mnogiej męskoosobowej. Zrobiliście, oficerze poruczniku Easton. Amerykanin, nienawykły do Galacyjczyków i ich wojska, zwraca się do Alex w rodzaju żeńskim. Nieujednolicanie form uznano za naturalniejsze. Tę książkę dedykuję War Flamingos. Rozdział pierwszy. Pewien poeta napisał kiedyś, że lasy Gallacji są głębokie i mroczne, niczym smutek Boga. A choć zwykle jestem sceptyczny wobec poetów, uważam, że ten mógł uchwycić istotę rzeczy. Zaiste bowiem na tym spłachciu mej ojczyzny, przez który przyszło mi podróżować, borowe ostępy, ciemne i przepastne, przypominały baśniowe uroczysko. Jesień miała się ku końcowi, więc większość liści opadła. Można by sądzić, że nagość wielu drzew przerzedziła gęstwinę, ale nie w lasach Gallacji. Przez poszarpane szpalery sosen wzdłuż drogi przebijały się gałęzie dębów, niczym artretyczne paluchy. Ciężkie niebo, koloru ołowianej gilzy, zdawało się wisieć tuż nad czubkami drzew. To wszystko w połączeniu z garbem pomiędzy głębokimi koleinami dawało nieprzyjemne wrażenie zjeżdżania w głąb gigantycznej gardzieli. I ta wszechobecna wilgoć. Woda ściekała z drzew na opadłe liście, które zmieniły się w śliską brązową breję, pokrywającą ziemię niczym tani sos.
Jedynie zimozielone rośliny zachowały eleganckie szaty. Gdyby to była bajka, to z gatunku tych ponurych, w których gwoli przestrogi przed samotnym szwendaniem się po lesie każdy bohater zostaje pożarty. Nie zaś cukierkowa opowiastka z weseliskiem i zakończeniem jeśli nie umarli, to żyją szczęśliwie po dziś dzień. Droga wznosiła się, a drzewa po prawej stronie zaczynały rzednąć, ustępując miejsca wysokiemu skalistemu urwisku. To normalne. Gallacja jest przede wszystkim obfita. Nasze urwiska są wysokie, zazwyczaj znajdują się tuż przy drodze. Drzewa napierają z każdej strony, a choć mamy więcej niż uczciwy przydział małych wodospadów spływających malowniczo po omszałych głazach, to jeśli spróbujesz się cofnąć, żeby je podziwiać, najprawdopodobniej spadniesz z urwiska i skręcisz sobie kark. Poza tym mamy też niedźwiedzie. Wiesz, że moglibyśmy nadal być teraz w Paryżu? Rzuciłam do Angusa. Odpowiedział pomrukiem. Angus, podczas wojny mój ordynans, teraz pełnił kilka ról. Lokaja, stajennego oraz głosu rozsądku. Dostał mi się w swego rodzaju spadku po ojcu, wraz z podbródkiem, kolorem włosów i żelazną wątrobą. Nie zmuszałem cię do przyjazdu, wytknął. Nie, nie zmuszałeś. Zaszantażowałeś. W żadnym razie. W grę wchodziło poczucie winy. Dokładnie pamiętam, że chodziło o poczucie winy. Znów wydał z siebie pomruk. Wąsy Angusa, zdolne do niezależnego wyrażania swych uczuć, obecnie prezentowały wzgardę dla moich narzekań. Przynajmniej ja nie zapomniałem, że jesteśmy coś winni pani Potter. Och, uwierz, ja również o tym pamiętam. Pani Potter, szacowna brytyjska mikolożka, miała swój udział w ocaleniu świata przed potwornością czyhającą w stawie Usherów. Ja i amerykański doktor odwaliliśmy robotę wymagającą użycia mięśni. Jednak bez Eugenii prawdopodobnie nadal tkwilibyśmy w tym domiszczu, zastanawiając się, czemu z uszu wyrastają nam dziwaczne, białe pęczki. Od tamtych wydarzeń minęło już tyle czasu, że mogę o tym żartować. Ale ledwie, ledwie. Nie można pozwolić, żeby mieszkała w twoim domu w lesie bez tłumacza, dorzucił Angus. Nie mówi po gallacyjsku. Nikt nie mówił w tym języku, jeśli tylko mógł tego uniknąć. Był on równie skomplikowany i pożałowania godny jak reszta naszego kraiku. Nie mogłem odmówić Angusowi logiki. Nie było również powodu, żeby nie korzystać z gajówki. Dostała mi się w spadku. I stała niezamieszkana.
Mimo to... Powiedz mi, Angusie, ale tak szczerze, czy to aby nie romantyczny wypad? Wąsy Angusa zdawały się mnie karcić. Do pani Potter żywię wyłącznie szacunek. Odparła sztywno pozostała część mojego towarzysza. Jak my wszyscy oczywiście, ale wiesz, jedno nie wyklucza drugiego. Mój najstarszy, najdroższy przyjaciel wymruczał pod nosem coś niezrozumiałego i ściągnął wodze konia, żeby zostać w tyle i tym samym uniknąć docinków. Szczerze mówiąc, trudno mi było sobie wyobrazić mniej romantyczne okoliczności przyrody od gallacyjskiej jesieni. Skierowałam Hoba dalej od skraju drogi, żeby uniknąć zetknięcia z pnączami, które zwieszały się z łysego drzewa niczym wyprute flaki. Droga połknęła kolejne wzgórze i zaczęliśmy zjeżdżać w dół. Ze wzrokiem ponuro utkwionym między uszami wierzchowca kontemplowałam poczucie wykorzystania przez los. Paryż, gdy go opuszczaliśmy, był skąpany w blasku. Wiele się mówi o paryskiej wiośnie, ale moim zdaniem ciepła jesień jest równie spektakularna. Plus nie potykasz się o tylu poetów. Ze skrzynek okiennych spływały kaskady pelargonii, czerwonych niczym rozżarzone węgle, a jeśli popadało, to później słońce skrzyło się w szybach jeszcze piękniej. Niecały tydzień wcześniej wychylałem się ze swojego okna, wdychając unoszący się z piekarni poniżej cudowny zapach chleba i wsłuchując się w głosy dwóch stangretów awanturujących się o klienta. Obrzucali się najwymyślniejszymi wyzwiskami, ponieważ jednak robili to po francusku, potoki ich obelg brzmiały jak miłosne wyznania, wykrzykiwane w ogniu namiętności. Naprawdę, Paryż na zawsze skradł me serce. Ale oto znów byłam tutaj, w Gallacji, mojej ojczyźnie, jaka by ona nie była. I teraz droga, którą jechałam, zdawała się pożerać mnie żywcem. Trakt znów zaczął się piąć pod górę. Hop, mój wierzchowiec, westchnął ciężko, tak jak potrafi westchnąć tylko znużone życiem konisko. Poklepałam go po karku. Hop był starym wiarusem, ale w zasadzie ja również. I podobnie jak jego, wcale mnie to nie cieszyło. Nie martw się, staruszku, u celu czeka cię świeżutka mesz. W każdym razie na to liczyłam. Uprzedziłam listownie Kodrina, człowieka, który zajmował się gajówką, o naszym przyjeździe. Nie odpisał. Miałam nadzieję, że to z powodu jego trudności w stawianiu liter, ale przez szarą, posępną drogę, szare, posępne drzewa i szare, posępne niebo, nie wspominając o dojmującym braku Paryża, zaczął zżerać mnie niepokój.
Przestań się boczyć, rzucił Angus. Wcale się nie boczę. Nie chciałem się przyznać do gnębiących mnie obaw. To przez dzwonienie w uszach. W zasadzie nie było to kłamstwo. Zmiany wysokości zawsze wywoływały ataki, a pociąg z Paryża do stolicy był jedną wielką huśtawką. Przez większość podróży słyszałem w głowie wysoki pisk. No ale mogło być znacznie gorzej. Wedle lekarza, który nazwał moją przypadłość dzwonieniem, kilkaset lat wcześniej ludzie uważali, że jest powodowana przez wiatr uwięziony w uszach i leczyli ją, wiercąc dziurę w czaszce, by ów wiatr wypuścić. Teraz doktorzy mówią tylko przykro mi, nie ma na to leku i przepisują laudanum, by ułatwić zasypianie. Myśl o laudanum wydała mi się w tej chwili kusząca. Może specyfik rozluźniłby zacieśniający się w moim brzuchu węzeł. Nic złego się nie dzieje, powtarzałem sobie w duchu. To tylko znużenie i zdenerwowanie. List od Kodrina jest pewnie w Paryżu, po prostu przyszedł po naszym wyjeździe. Wiadomo, jak działa poczta poza stolicą. Wszystko to było prawdą, ale nie podnosiło mnie na duchu. Hob wyraźnie wyczuł moje napięcie, ale był zbyt taktowny albo zbyt zmęczony podróżą, żeby zareagować. Ze stolicy wyjechaliśmy jakieś 5 godzin temu. Ja z pękającą głową, Angus z tym swoim niewzruszonym spokojem, a konie z głęboką podejrzliwością, z jaką większość wierzchowców traktuje jazdę pociągiem. Angus zajął się końmi i zorganizował osobne dostarczenie bagaży, po czym wyruszyliśmy bez zwłoki. Największe miasto Gallacji jest ładne, tak sądzę, ale nie czułem potrzeby, by się tam zatrzymywać. Wyobraźcie sobie miejsce, gdzie architekt usiłowałby odtworzyć Budapeszt, ale z dużo mniejszym budżetem i bez płaskich kawałków ziemi, walcząc z wilkami. Mozolna droga rozpoczęła się tuż za miastem. Jechaliśmy od zapachu do zapachu, najpierw wspinając się do woni sosen, potem w dół w opary dymu i wilgoci i znów w górę do aromatu sosen. Smrodek dymu poprzedzał zwykle pojawienie się niewielkiej osady w stylu galacyjskim, z domami z glinianej polepy na plecionce i dachami krytymi drewnianym gontem, zsiwiałymi od pogody. Ponieważ nasza glina jest jasno-szara, oznaczało to, że i całe wioski są szarawe. Przez krótki czas po wojnie, na której straciliśmy wielu młodych mężczyzn, męska populacja również była głównie siwa, co zainspirowało rzewną dumkę srebrna glina, srebrny mróz, którą przez dekadę wyśpiewywał każdy grajek, aż wszyscy mieliśmy jej serdecznie dość. Drogi prowadzącej do dworku omal nie przegapiłem. Tonęła w gęstych zaroślach, a dziury w niej były tak głębokie, że dałoby się w każdej zgubić owce. Skierowany w jej stronę hop sceptycznie zastrzygł uszami. Naprawdę? To na pewno tu?
Właściwie to nie miałem pewności. Niepokój w trzewiach nabrał metalicznego posmaku lęku, co było niedorzeczne. Ostatecznie to zarośnięta drożyna, nie wrogi oddział wyłaniający się zza wzniesienia. Weź się w garść. Przysięgłbym, że Kodrin dostawał zapłatę za utrzymanie dojazdu. Mruknęłam pod nosem, gdy hop zaczął ostrożnie stąpać po wąskiej ścieżce, wzdłuż której tkwiły smętnie ścięte mrozem chwasty. Pieniądze szły do niego dwa razy do roku. Kodrin jest starszy ode mnie, zauważył Angus. Nic mi to nie mówiło, bo nie znałem wieku Angusa. Na moje oko był przed 60 albo tuż po, ale na tyle samo oceniałem go 10 lat wcześniej, więc to nic pewnego. Jego niegdyś rude włosy posiwiały, ale to jedyne, co świadczyło o tym, że się starzeje. No, nawet jeśli, to przecież mógł wynająć kilku chłopaków ze wsi, żeby wykarczowali te krzaczyska. Zamilkłam, czyniąc w myślach obliczenia. Mamy w ogóle jeszcze jakichś chłopaków we wsi? No, z tych, co się urodzili przed moim zaciągiem. Chyba nikt ich nie zwerbował. Angus wzruszył ramionami na znak, że losy wioskowych chłopców to nie jego sprawa, zaś hop znowu westchnął. No dobrze, spięłam konia. Sprawdźmy skalę tej katastrofy. Mogło być gorzej. To najlepsze, co dało się powiedzieć. Dworek był stary, ale zbudowano go, by przetrwał lata, więc dach się nie zapadł, a belki nadal były zdrowe, choć wypaczone drzwi należało solidnie pchnąć barkiem, żeby ustąpiły. Smrodek kurzu i myszy uderzył we mnie niczym żywe stworzenie. W środku panowały mrok i chłód. Grube ściany sprawiały, że przez wąskie okna wpadało niewiele światła. Poza tym okiennice były pozamykane. Zresztą światło dzienne i tak niezbyt by pomogło, zważywszy na brud. Zatoczyłam ręką z zapaloną zapałką i naszło mnie nieprzyjemne wspomnienie ponurych, mrocznych korytarzy domu Usherów. Tyle dobrego, że z ciemności nic na mnie nie wyskoczyło. Kodrin! Zawołałam. Kodrin! Jesteś tu? Cisza. To już lekka przesada. Mruknęłam. Może oczekiwania co do ciepłego posiłku to zbyt wiele, ale żeby nawet nie rozpalił ognia. Natychmiast zdjęły mnie wyrzuty sumienia. Kodrin był zawsze niezwykle sumienny, skoro więc nie przygotował domu na nasze powitanie, musiał istnieć ku temu ważki powód. Przy kominku leżał stosik drewna. Angus ukląkł przy palenisku i ostrożnie rozpalił mały ogień, tak jak robi się to, nie mając pewności, czy komin jest drożny, czy może zagnieździły się w nim jakieś ptaki.
Ja natomiast ruszyłem naprzód prawie po omacku, polegając bardziej na pamięci rozkładu pomieszczeń niż nikłym płomyku zapałki. Niestety, zanim dotarłem do kuchni, zawodna pamięć boleśnie doświadczyła moje piszczele, ramię oraz knykcie. Zapalenie świec nie pomogło za wiele, jako że był to dworek myśliwski, na ścianach wisiały poroża, a na nich niczym girlandy płachty pajęczyn. Na spreparowany łeb dzika nad kominkiem lepiej spuścić zasłonę milczenia. Uzbroiwszy się w świecę, skierowałem kroki do niewielkiej izby, w której zwykle sypiał Kodrin. Nie czułem zapachu śmierci, ale to nie znaczyło, że nic mu się nie stało. Mógł być ranny, mógł upaść i leżeć w ciężkim stanie. Drzwi i okiennice były otwarte, a szybę zasnuwała warstewka brudu. Stałem w progu, tocząc wzrokiem po pomieszczeniu. Rozgrzebane łóżko ze zwisającą na podłogę pościelą, szafka z miską do mycia, bielone ściany, krucyfiks nad wezgłowiem. Chwiejny płomyk świecy rzucał cienie i przez moment odniosłem wrażenie, że pod skołtunioną pościelą leży skulona postać. Na wpół złu na siebie szarpnęłam przykrycia, a potem poczułem się głupio, odkrywszy goły materac. Kodrina nie było. Przyznam, że zalała mnie fala ulgi. Lepiej, że odszedł, niżby miał umrzeć w tym domu. Śmierć nie jest mi obca, aczkolwiek wolę, by nie nawiedzała moich przyjaciół i znajomych w mojej obecności. Misa i dzban okazały się puste, ani śladu wody. Brzytwa leżąca obok zaczynała pokrywać się rdzą. Ze świecy na szafce został ogarek, a w kałuży wosku utknęła martwa ćma o przypalonych skrzydłach. Schyliłam się i wyciągnęłam spod łóżka nocnik, suchy, choć dno powlekała warstwa starych nieczystości. Wygląda na to, że od dawna go tu nie ma, oświadczyłam, wróciwszy do głównej izby. Najmniej 2 tygodnie. Angus stęknął, wstając. Pójdę do wioski i przyniosę nam jakieś zapasy, powiedział. Przy okazji rozpytam, co i jak. Dobrze, ja oporządzę konie. Angus znacznie lepiej wyciągał wieści od mieszkańców. Mój ból głowy zelżał, ale nie miałem ochoty na rozmowy, ani broń Boże targi. Stajnia przetrwała w dobrym stanie. Żadnych dziur czy zgnilizny, a siano raczej wyschło i zatęchło, niż zwilgotniało i zgniło. Przypomniałem sobie, że Kodrin trzymał tu osła i wózek, by jeździć do wsi, ale w tej chwili nie było tam ani jednego, ani drugiego. Prawdopodobnie zabrał je, wyjeżdżając. Pod ścianą stajni piętrzyły się aż pod sufit połupane drwa.
Rozkulbaczyłum choba i angusowego siwka, zaprowadziłum oba do przegród i zabrałum wiadro. Strumień płynął jakieś 100 metrów od domu, ale domek źródlany stał bliżej, na zboczu, więc się na nie wdrapałum. W Gallacji jest tyle źródeł, co pcheł na kundlu i są one na równi z nimi utrapieniem. Wiele dróg i ścieżek wije się dziwnymi zakosami, aby omijać wypływ, który zmieniłby je w błotko. Latem przydają się jednak do schładzania. Wystarczy znaleźć odpowiednie źródło, postawić nad nim osłonę, a woda spływająca do głębokich, wykutych w kamiennej podłodze zbiorników pozostanie na tyle zimna, by zapewnić świeżość mleku czy masłu. Nasze źródło znajdowało się w połowie stoku, przez co osłona została częściowo wbudowana w zbocze. Niskie wejście obramowane było kamiennymi blokami, przez co budowla przypominała wlot do starożytnego kurhanu, w jakich Irlandczycy chowali swoich królów. Kanał zdawał się działać, ale podchodząc, grzęzłum w błocie. Stłumiłum jęk. Nadmiar wody powinien spływać kanałem, tworząc niżej strumień. Okazało się jednak, że i on jest zaniedbany. Zajrzawszy do środka, ujrzałum leżące na ziemi kamienie, a w kątach sterty starych liści. Śmierdziało zgnilizną i wilgocią. Stróżka nadal ściekała po skale tworzącej tylną ścianę, ale z dwóch koryt po bokach, które powinna zasilać, jedno było suche, a z drugiego, zablokowanego przez liście, woda się przelewała. Klepisko pomiędzy nimi porastały grzyby wczepione cienkimi, cielistymi nóżkami w warstwę błotka. Zadrżałum. Cieliste nóżki, cienkie białe strzępki przerastające ślepia gapiącego się zająca. Zdusiłum wspomnienie. To tylko kępa grzybów. Ha, to nawet dobrze się składa. Pani Potter będzie miała obiekt do rysowania, kiedy przyjedzie. Wyglądało na to, że od stropu oderwał się głaz i zatkał prawe koryto. Usunięcie go wydawało się zbyt ciężką pracą jak na tę chwilę, więc kucnęłum i wygarnęłum oślizłe liście i błoto, co okazało się jeszcze mniej przyjemne niż można sobie wyobrażać. Pochylałum się właśnie z garściami pełnymi mokrego śmiecia, gdy nadszedł atak szumów usznych. Początkowe buczenie przerodziło się szybko w znajome wycie, a ja poczułum, że z tyłu zachodzi mnie wróg i lada moment wpakuje kulę w moje odsłonięte plecy, na których równie dobrze mógłbym mieć znak „strzelaj w to miejsce”. Bo miałum przeprowadzić zwiat, ale go przegapiłum i zaraz postrzeli mnie jakiś bułgarski żołnierz i nawet nie będę mógł mieć o to do niego pretensji, bo w ogóle nie powinniśmy walczyć z cholernymi Bułgarami, skoro na litość boską byli naszymi sojusznikami. I w ogóle nie powinno nas tu być. Chwyciłum wiadro i odwróciłum się gwałtownie, grzmocąc nim w...
Pustkę. Przez moment stałem, nie słysząc własnego oddechu przez piszczenie w głowie, a potem oparłem się bez sił o kamienne wejście. Wiadro wypadło mi z odrętwiałych palców. Mój amerykański przyjaciel Denton, lekarz, nazywał to żołnierskim sercem. Służył podczas wojny domowej w swoim kraju jako medyk polowy i nieraz miał z tym styczność. Moje objawy są stosunkowo łagodne. Znam żołnierzy, którzy nie mogą spać z inną osobą w jednym łóżku z obawy, że zaatakują ją przez sen. Ja też raczej nie sypiam w towarzystwie, ale to dlatego, że nie lubię, jak ktoś zabiera mi kołdrę. Moje dolegliwości nie są tak dojmujące. Od czasu do czasu pod wpływem dźwięku czy zapachu albo czegoś, co zobaczę kątem oka, wracam na moment na pole bitwy. Dzwonienie w uszach zwolna ustawało. Odetchnęłam głęboko, potem jeszcze raz i wyprostowałam się zawstydzoną, mimo że nikt mnie nie widział. To pewnie widok tych przeklętych grzybów wywołał atak. Żołnierskie serce nie rozróżnia zagrożeń. Grzyb czy ostrzał artyleryjski, walka to walka i tyle. Woda w przepełnionym korycie miała barwę herbaty. Poszłam więc w dół strugi, żeby nabrać czystej wody dla koni. Było tu tak cicho, że też wcześniej tego nie zauważyłam. W ciszy nie ma nic dziwnego. Po czasie spędzonym w Paryżu wieś musi wydawać się cicha. Wsi spokojna, wsi zaciszna, powiedziałam, żeby usłyszeć swój głos. Ostatecznie ludzie płacą za to niezłe pieniądze. Ale ta cisza nie wydawała się spokojna, raczej gęsta, jak wełnisty nalot na języku po nocnej popijawie. Nie widać go, ale czuje się, że tam jest. Nawet ptaki nie śpiewały. Trudno się im dziwić, dzień był tak ponury, że nawet światło słońca zdawało się zszarzałe. Co za głupoty! Zbeształam się głośno i zanurzyłam wiadro w strudze. Kopnęłam przy okazji kamień z brzegu, po to tylko, żeby usłyszeć grzechot, kiedy się toczył, i plusk, gdy wpadł do wody. W drodze powrotnej nie dawał mi spokoju obraz rozgrzebanego łóżka. Kodrin był typem człowieka wyjątkowo skrupulatnego i odpowiedzialnego. Dozorcy doskonałego. Nigdy nie chodził na skróty, nigdy nie zostawiał niedokończonego zadania. A choć nie widziałem tego na własne oczy, dałbym głowę, że co rano ścielił łóżko. Nawet gdyby się zestarzał i zrezygnował z pracy, pościeliłby łóżko, powiedziałem do Hoba, nalewając mu wodę. Nie wspominając, że poinformowałby mnie listownie, gdyby zamierzał odejść i prawdopodobnie polecił kogoś na swoje miejsce.
Hob trącił mnie chrapami w ramię, co uznałem za potwierdzenie. Nawet gdyby wyszedł do lasu i tam nagle zasłabł, to wcześniej pościeliłby łóżko. Przyniosłam drwa do domu. W środku było tak cicho jak w lesie, o ile nie ciszej. I znów to całkowicie normalne i nie było powodu, żebym czuł się tak, jakby moje myśli odbijały się w tej głuszy echem. Angus powiedziałby mi, że to nic dziwnego w mojej pustej głowie. Żałowałam, że go przy mnie nie ma. Na litość boską, nie było go raptem 2 godziny. Co ze mną nie tak? Toż to tylko pusty dom. Owszem, w kątach zalegały głębokie cienie, ale przecież nie głębsze niż w każdym innym domu. Rozpaliłam porządny ogień, nie oszczędzając przyniesionego dopiero co drewna. Cienie cofnęły się, ale nie zniknęły. Kryły się za grubymi jak gałgany pajęczynami. Pomarańczowy blask lizał sztuczne ślepia wiszących na ścianach trofeów myśliwskich, tych, które miały oczy. Większość z nich była zaledwie czaszkami z porożem. Pozostałe pochodziły z czasów, gdy sztuka taksydermii nie stała na tak wysokim poziomie jak teraz. Może to te trofea przyprawiały mnie o taki niepokój. Widywałam podobny wyraz twarzy u wyjątkowo rozpasanych miłośników absyntu, ale na pysku jelenia robił upiorne wrażenie. Jedna z czaszek przewróciła pustymi oczodołami. Nawet nie zarejestrowałam, jak znalazłam się pod przeciwległą ścianą z szaleńczo bijącym sercem, przywierając plecami do glinianej polepy. Gapiłam się w puste otwory oczu, czarne jak sama rozpacz. Czyżbym to sobie wyobraził? I czy to lepiej, jeśli tak?
To był bezpłatny fragment. Po więcej zapraszamy do aplikacji Audioteki.